Śmierdzące giry, czyli porozmawiajmy o tym, o czym nie mówią w reklamach. Bo pocenie stóp to nie jest lenistwo, jak niektórzy mówią. To twój układ nerwowy, który działa na pełnych obrotach. Stres, ciepło, kiepskie buty i twoja skóra, która drze ryja. I ratuj mnie trochę. Kupujemy środki z reklam, robimy psik psik do buta i myślimy, że problem zniknie. Nie zniknie. Zanim kupisz i wydasz kasę na kolejny psik psik do buta, to zrób tak. Wstępujesz do najbliższego sklepu, kupujesz szałwię, idziesz do domu, włożasz do tego odrobinę soli, kopytka do środka i moczymy. 15 minut, 3 razy w tygodniu. Dlaczego? A to dlatego, że szałwia domyka pory, a sól neutralizuje bakterie. Dobra, to teraz ty mi się pochwal w komentarzu, jakie nosisz skarpetki. Syntetyczne czy bawełniane? Powiedz sobie, mój drogi przyjacielu, że syntetyk to sauna bez okien. Nikt tego nie przeżyje na dłuższą metę. Jeśli ty zostaniesz ze mną na dłużej, nauczę cię, jak lepiej opiekować się swoim ciałem. To zaobserwuj i lecimy dalej. Puder z mąki ziemniaczanej, którą na pewno masz w domu, plus olejek z drzewa herbacianego. Można kupić wszędzie. Bakterie uciekną szybciej, niż ty rozwiążesz test z matematyki. Jeśli ty chcesz ode mnie 3 rytuały nocne, to zostaw je w komentarzu. Chyba że wpiszesz giry, to wyślę.